Dzień dobry, Katarzyna Stypuła, Szkółka Róż Rozaria. Witam Was bardzo serdecznie. Rozpoczynamy nowy sezon wiosenny i oczywiście od czego rozpoczynamy? Od przygotowania naszych rabat do sezonu, a więc musimy przyciąć nasze różane krzewy i posprzątać po tym cięciu różane rabaty, tak żeby w trakcie sezonu nie spotkały nas bardzo nieprzyjemne niespodzianki, niestety w stylu łapania za jakieś usunięte i pozostawione na ziemi kolce, pędy, bo po pierwsze nie jest to zbyt przyjemne, no a po drugie oczywiście nie możemy zostawiać tego wszystkiego, żeby nie prowokować wystąpienia chorób grzybowych na naszych różanych krzewach. Zapraszam Was bardzo na ten odcinek. Róże historyczne swoimi rozmiarami i gabarytami najczęściej przypominają róże pnące, z tym, że pamiętajmy, najczęściej róże historyczne kwitną tylko jeden raz, a więc nie możemy dokonywać mocnej redukcji, tak jak w przypadku róż wielkokwiatowych, niektórych róż parkowych czy róż rabatowych, które zawsze po takim cięciu, jak mocne by ono nie było, jak krótkie, chodzi o wysokość pędów, zawsze będą nam produkowały w tym danym sezonie już kwiaty, zawsze będą kwitły. Tutaj tego nie ma. Jeśli byśmy musieli bardzo radykalnie ściąć taką różę, ewentualnie jeśli zima sama by dokonała takiej redukcji, możemy liczyć na to i spodziewać się tego, że w pierwszym roku, czyli właśnie po takiej redukcji, kwiaty jeszcze nam się nie pojawią. Jeśli już gdzieś na jakimś starszym pędzie, to bardzo duża rzadkość, więc pamiętajmy o tym również zakupując takie róże historyczne, że w pierwszym roku będą tworzyły swój szkielet, będą rosły nowe pędy, ale jeszcze na takich pędach kwiat nam się nie pojawi. Naszą tegoroczną przygodę z cięciem róż rozpoczynamy przy odmianie Variegata di Bologna, odmianie włoskiego pochodzenia. Jeśli ktoś nie widział, to zapraszam Was, w którymś z poprzednich sezonów był wykonany już filmik w tym miejscu, ponieważ wtedy ta róża pokładała się na ziemi. To było jeden wielki krzew rozłożysty, który ma bardzo duży wigor, ta odmiana i większość takich historycznych odmian, i ona niesamowicie się rozrosła. Ja postanowiłam troszkę ją okiełznać, bo te baty rozkładały się na wszystkie strony, uniemożliwiając koszenie trawy, pielęgnację, bo mieliśmy tutaj właśnie dzięki temu niesamowitą plantację pokrzywy i postanowiłam ją okiełznać, mianowicie upinając ją właśnie na kratce. Sprawdza mi się to upięcie, bo takie niesamowicie długie baciory no, są mocno kołysane przez wiatr, co powoduje i wyłamania pędów, i otarcia pędów, a to oczywiście nie sprzyja, bo pamiętajmy, wszystkie mechaniczne uszkodzenia na naszych krzewach, czy to drzewach owocowych, czy to drzewach ozdobnych, no niestety one w kolejnych, w kolejnych sezonach, może za dwa, może w trzecim, może w czwartym roku, ale procentują niestety zmianami chorobowymi, tak zwanym rakiem. A więc pojawia się taka miękka skórka, miękka, miękkie ubytki w korze, W, na pędach tutaj pojawiają się takie tak zwane raki wgłębne, a więc to wszystko, co niestety prowadzi nam do chorób i w, w ostateczności do zamierania pędów. Jeśli więc na przykład planujecie sobie dokonać zakupu, czy to róży piennej szczepionej na pniu, czy to jakiegoś drzewka owocowego, albo innego drzewa, czy to migdałka, czy to wierzby hakuro, albo jakiejś innej wierzby, innego drzewa, które jest gabarytowo duże, no i planujecie przewieźć takie drzewko na przykład na przyczepie do swojego domu, to pamiętajcie, jeśli to drzewko będzie stukało gdzieś o rant takiej przyczepy, no niestety w kolejnych lata, latach może nagle się okazać, że gdzieś na pewnej wysokości to drzewko zaczyna Wam chorować, zaczyna się pojawiać ciemna plama, ubytki w korze, w drzewie. No niestety właśnie pojawia się na skutek takich mechanicznych uszkodzeń rak. Dlatego tutaj e, musimy e, dążyć do tego, żeby te gałęzie nam się w trakcie sezonu nie bujały zbytnio, żeby nie dochodziło do stuknięć, otarć, no bo właśnie takie wszystkie miejsca potem niestety skutkują tym, że zachodzi nam w nich infekcja. I tutaj sprawdza mi się to upięcie, jest ono mocnie, stabilnie do kraty przyczepiona tretitkami i ja tylko już teraz co roku muszę patrzeć po pierwsze na to, jak bardzo starzeją mi się pędy, które stanowiły szkielet mojej, mojego krzewu. Jeśli widzę, że takie pędy są już naprawdę porządnie stare, zaczynają na nich występować jakieś choroby, ewentualnie gdzieś zaczynają już brązowieć, gdzieś stają się takie naprawdę bardzo, bardzo nieciekawe, to wtedy ja muszę już takie pędy usuwać. Raz, że skutkuje mi to odmładzaniem krzewu, a więc pozostawiając ciągle te same ramy, ten sam szkielet, no niestety roślina się starzeje. Tak jest w przypadku róży. Dlatego te pędy, które uważam, że są już zbyt brzydkie w tym roku, zaczynały mi tam gdzieś nadmarzać, zasychać, być może zaczęła wchodzić zamieralność, więc takie wszystkie pędy w szkielecie usuwam. Daje mi to również prześwietlenie mojej rośliny, a więc większą ilość światła, jakie ona będzie dzięki temu miała. No i oczywiście, jeśli będę wycinała takie stare pędy tuż przy nasadzie, to będę jednocześnie prowokowała taką różę, pobudzała ją do produkowania tuż przy nasadzie nowych pędów. Nie jest to łatwe, nie każda róża chce tego, ale próbujmy, bo właśnie takie wypuszczone tuż przy nasadzie pędy są dla naszej rośliny najbardziej wartościowe. Tworzą one nam kolejny, kolejny odmładzający się szkielet na kolejne oczywiście sezony. Poza tym usuwam te wszystkie krótko pędy, które nawet róża gdzieś mi wypuściła, ale które widzę, że zaczęły gdzieś zasychać, pomijając oczywiście już też wszystkie zaschnięte kwiatostany, gdzie zaczęły właśnie zasychać, są zdecydowanie brązowe, brzydkie, a więc zawsze pamiętajcie te wszystkie chore, Brzydkie, przemarznięte pędy tnę oczywiście krócej do y, takiego żywego, zdrowego drzewa. I oczywiście jeśli mam również zbyt cienkie pędy, zbyt mocno krzyżujące się, gdzie widzę, że w sezonie właśnie dochodziło do otarć, również takie pędy mogę zdecydowanie sobie usuwać z mojej róży. Czyli te wszystkie działania, które pomogą mi w tym sezonie zachować moją różę w dobrym zdrowiu. To wszystko właśnie dzięki cięciu osiągam, a więc cięcie jest właśnie po to wskazane. Usunąć wszystkie przekwitnięte kwiatostany, usunąć wszystkie chore pędy, tak by zostawić miejsce do wegetacji dla zdrowych, żywych, świeżych pędów, no i by róża zasilona po takim cięciu nawozem oczywiście zaowocowała takim bardzo, bardzo intensywnym kwitnieniem, bo tym się nam właśnie odwdzięcza. Ona oczywiście również będzie kwitła, jeśli bym tutaj niczego nie dokonała, nie zdążyła, tylko yy, słuchajcie, nie wiem gdzie ona by zakwitła, bo te pędy, niesamowicie baciory długie, które ona wypuściła, yy, nie są objęte kamerą, ale one sięgają, podejrzewam, około trzech metrów, może nawet i więcej, więc ja nie chcę mieć kwiatów i wyłącznie na wysokości trzech metrów, tylko chcę mieć kwiaty na wysokości wzroku. I to właśnie pozwala nam również osiągnąć redukcję, dlatego tniemy nasze różane krzewy, żeby miały taki wzrost, taką wysokość, jakiej my oczekujemy, my potrzebujemy, bo tak jak z każdym drzewem i krzewem w ogrodzie, to my właśnie cięciem możemy redukować jego wysokość, nadawać pożądany kształt i po prostu bawić się w ten sposób, nie obawiać. Lepsze jest nawet nie koniecznie dobre albo złe cięcie. Róża jest rośliną niesamowicie pełną wigoru, niesamowicie silną. Ona naprawdę odbuduje swój kształt w sezonie, jeśli będzie miała wilgoć, będzie miała warunki zapewnione, niż pozostawienie takiego krzewu samemu sobie, gdzie jest zbyt gęste, bo ona teraz jeszcze wygląda dość gęsto, ale teraz jest jeszcze, powiem brzydko, goła. To znaczy zaczynają nabrzmiewać pąki i to jest właściwy moment, żeby już mm, zabrać się za cięcie, kiedy jeszcze nie mamy tutaj w pełni rozwiniętych liści, kiedy mamy już dobre warunki pogodowe, nie nadawane są wysokie mrozy, ale ta cała masa zielona jeszcze zwiększy swoją ilość tej, tej, tej masy, bo przecież zostaną pobudzone do życia wszystkie liście, plus kolejne pędy, które będą, jak to róża, wybijały oczywiście z tego górnego stożka wzrostu. A więc dokonaliśmy wstępu i teraz możemy się już brać za nasze Cięcie. Słuchajcie, trzeba zdecydować, który z pędów najbardziej Wam nie pasuje, który wydaje Wam się chory, być może widać gdzieś tam jakieś kolonie grzybów, być może jest gdzieś nadmarznięty, pojawiły się takie czarne plamy i nie wiadomo, czy to jest na skutek jakiejś choroby, która była w poprzednim sezonie, czy być może po prostu gdzieś nam taki dany pęd nadmarzł, być może wchodzi zamieralność. Takie pędy, które rokują najmniej, które wyglądają najgorzej, najsłabiej, po prostu staramy się po prostu w danym sezonie w naszej róży usuwać. Tutaj chyba nawet nie mam zbyt trudnego wyboru, bo spójrzcie tutaj, jak brzydki jest ten pęd. Zakładając, że jest on już też nawet dość stary, co widać po jego korze. Także będę się go starała usunąć tuż przy nasadzie. Muszę sobie tutaj zgrzebać, odgrzebać. I sięgam oczywiście po mój sekator elektryczny. Tutaj mamy dość cienkiego, cienki pęd, więc zostawimy z niego krótkopęd. A dzięki temu, że sobie wygospodarowaliśmy tutaj miejsce, pęd, który rósł nam nisko u nasady, spójrzcie, zieleniutki, fajny, zdrowy pęd, który wygenerował, wygenerowała nam róża i krzew, zostawimy jako pęd, który będzie tworzył nam szkielet. Oczywiście przytnę go z długości, bo spójrzcie, on mi gdzieś tam biegnie na cztery metry bodajże długości. Ja nie mam tyle miejsca, ale spójrzcie, że tutaj będę go mogła fajnie sobie właśnie nagiąć. I oczywiście od razu ja teraz mam sznurek, nie mam tretitek, ale jestem gotowa. W moim pasie mam wszystkie niezbędne akcesoria i sobie od razu taki pęd prowadzę, przypinam tutaj, bo wiem, że chcę, żeby on mi tutaj w tym sezonie właśnie stworzył fajny nowy szkielet dla rośliny. Oczywiście zostawiam tutaj, jak widzicie, lekko luz, tak żeby on mógł pracować i jeśli będzie swoją objętość w tym sezonie pogrubiał, to oczywiście ma miejsce, a ja sobie gdzieś tutaj go skrócę, tak żeby mi oczywiście nie wchodził na wierzbę. Słuchajcie, my redukując i tnąc nasze rośliny, robimy to po to, żeby rośliny, które ze sobą koegzystują, rosną gdzieś obok, miały miejsce, tak żeby każda roślina była, miała przestrzeń i miała miejsce w swoim ogrodzie, więc jeśli róża nam dokądś sięga, a rozkłada się dalej, nie chcemy, żeby nam zagłuszyła jakąś krzew, jakąś roślinę Obok oczywiście redukujemy właśnie cięciem jej wzrost. Kontynuując przecinkę, cały czas oglądamy stan zdrowotności naszych pędów i tak jak widzicie, ten pęd jeszcze w tym roku zostawię, ale już ten zdecydowanie, spójrzcie, tutaj były jakieś ubytki, być może rak jakiś zaczyna wchodzić i tak samo tutaj będę cięła poniżej tego miejsca, bo muszę to zrobić kilka centymetrów w dół, żeby tutaj ten rak mi nie kontynuował swojej drogi, ale spójrzcie tutaj, pęd jest dość gruby, mogłabym go zostawić, ale co się dzieje na końcu? Zaczyna wchodzić zamieralność i dlatego tnąc tutaj poniżej usunę sobie obydwa te pędy. A więc i ten zainfekowany, i ten, który tutaj mi już niezbyt ciekawie prosperuje na ten sezon. I teraz musimy się pozbyć tych pędów. Oczywiście usuwamy wszystkie przekwitnięte kwiatostany, to wszystko, co mamy zmumifikowane, uszkodzone. I tak jak tutaj, ponieważ ten pęd zdecydowanie również nam urósł, dlatego skracając musimy go przyciąć znacznie niżej. Możemy ciąć oczywiście również krócej, zostawiając tylko od głównego pędu tutaj kilka oczek. Niemal w prawie identyczny sposób będziecie postępować w przypadku cięcia róż pnących, właśnie tak, pozostawiając szkielet rośliny i przycinając te dwuletnie pędy, które wyrosły w czasie sezonu, zostawiając właśnie takie krótkopędy, które będą kwitły. No i jak widzicie, po każdym takim cięciu muszę bardziej ustabilizować te pędy, które pozostają w sezonie, więc albo y, sznurek, bo ja w tym momencie mam przy sobie i sznurek, albo tretitki. Tutaj już materiał do waszego jakby wyboru, co jest dla Was wygodniejsze w działaniu. Kupując część starych pędów, pozostaje mi miejsce na nowe pędy, które wyrosły w ubiegłym sezonie, które są świeże. Oczywiście wybieram takie pędy, które są, wyroś-, które wyrosły jak najniżej tuż przy nasadzie i takie, które nie mają otarć, które mają piękną, zdrową, zieloną korę. Jak widzicie, tutaj taki pęd właśnie sobie wyciągam, bo stworzyło mi się tutaj miejsce, także mogę ten pęd sobie fajnie nagiąć, tylko tutaj mi przeszkadza jeszcze ten pęd, więc zobaczcie, tutaj sobie go fajnie nagnę i właśnie tak na kształt wachlarza będzie on tutaj poprowadzony na ten kolejny sezon.
I oczywiście pamiętajcie o tym, kiedy przytwierdzacie takie pędy, żeby zostawić im lekką tutaj możliwość ruchu, bo pędy będą oczywiście grubieć, będą przyrastać, więc nie przymocowujemy ich całkiem ścisło do naszej podpory. Tutaj, jak widać zresztą, jest końcówka niepewna i dobrze wskazywało to na jej stan, bo spójrzcie, w przekroju mamy całkowicie suche i tutaj, jak widać, cięłam aż do takiego zdrowego miejsca, gdzie widać w przekroju, że róża jest po prostu żywa, zielona, żywa i nie ma choroby, także w tym momencie możemy z tego pędu pozostawić tylko tyle. I tutaj również mamy dużo takich drobnych pędów, które, na które weszła zamieralność. Musimy to wszystko niestety pousuwać. Zostawiamy tylko pędy, które są zdrowe. Tutaj też jest miejsce niezbyt obiecujące i wydaje mi się, że spójrzcie tutaj do końca, cały ten pęd też już jest suchy, więc musimy kilka centymetrów poniżej takiego zagrożonego mięsa, miejsca usunąć. Oczywiście te wszystkie chore i suche pędy staramy się usuwać zawsze jak najbliżej pnia głównego. Spójrzcie dla porównania, po stronie prawej dokonaliśmy już redukcji, dokonaliśmy cięć, ułożyliśmy nowe pędy, a po stronie lewej jeszcze mamy jeden wielki gąszcz, bo tutaj dopiero do pracy będziemy przystępować. Kolejny pęd widać w przekroju całkowicie niestety zamarł, całkowicie suchy, więc obawiam się, że będzie on też do usunięcia. Widać to zresztą, bardzo nieładny pęd. I teraz kontynuujemy pracę dalej. Musimy sobie wyznaczyć te pędy, które usuniemy, a te pędy, które zostaną na ten sezon naszymi pędami szkieletowymi, tworzącymi szkielet na kolejne sezony. Więc tak robiliśmy to po lewej stronie i również po prawej stronie. I teraz również musimy dokonać takiej redukcji z drugiej strony. Te wszystkie chore, zbyt cienkie, musimy po prostu pousuwać. Tak jak tutaj. Starajmy się jak najbliżej. Widać również, że do usunięcia będzie ten pęd tutaj. Jest brązowy dalej w lewą stronę i wydaje mi się, że nie rokuje dobrze. I teraz musimy pomyśleć, czy mamy jakieś inne świeże pędy, które by go na tej wysokości zastąpiły. I tak chyba zrobimy, pozostawimy ten pęd z ubiegłego roku, natomiast ten pęd pójdzie do usunięcia.
Jeśli spojrzymy teraz na róże po lewej stronie i po prawej stronie, powinny być widoczne różnice. Nie będę Was trzymać w niepewności. Chodzi o to, że tutaj na stronie prawej znacznie krócej zostawione są krótkopędy i bardziej prowadzone w stylu róż pnących. Tak najczęściej są one prowadzone. Natomiast w przypadku lewej strony pozostawiłam te wszystkie krótkopędy znacznie dłuższe, właściwie w zasadzie ścinając przekwitnięte kwiatostany. Ale dlaczego? Ponieważ jest to stara róża historyczna, zaobserwowałam, że tak radykalne i krótkie cięcie nie jest dla niej optymalne, bo te wszystkie krótkopędy często zdarzało się, że wchodziła na nie zamieralność. To zaobserwowałam po tym sezonie, dlatego w tym roku w takie cięcie radykalne powtórzyłam jeszcze na kilku pędach po prawej stronie, natomiast wszystkie te krótkopędy zostały pozostawione dłużej, ścinając o tak właśnie tylko w większości przekwitnięte kwiatostany. Będziemy obserwować, nagrywać i będę Wam dawała znać, jak z kwitnieniem w tym roku i jak to podziałało na naszą różę. Nie zawsze my też jesteśmy pewni co do naszego gatunku i jak mamy go ciąć, dlatego zachęcam Was do eksperymentowania, tak jak ja w tym wypadku. Po prostu w danym sezonie będę widziała, jak zadziałało na moją różę cięcie bardziej radykalne, a jak podziałało pozostawienie jednak pędów dłużej. Czy będzie to miało wpływ na kwitnienie, czy będzie się przekładało na wielkość kwiatów, ich masę, ich ilość na krzewie, jak będzie kwitła, patrząc ogólnie. No i oczywiście, czy będzie miało miejsce ponowne wchodzenie na krótkopędy zamieralności. Obserwujcie swoje róże, uczcie się ich, bo każda odmiana jest inna. Czasami większość cech oczywiście zgadza się z opisem, który jest podawany w wielu źródłach, ale w naszym klimacie, w naszych miejscach róże rosną troszkę inaczej. Warto obserwować, eksperymentować, nie bać się ciąć, na pewno usuwać wszystkie martwe, chore, brzydkie pędy, pozostawiać zdrowe, no i próbować tak prowadzić szkielet własnej róży, żeby był jak najbardziej optymalny dla Was i dla Waszego ogrodu. Dziękuję dzisiaj za ten odcinek i to cięcie róży historycznej. Na następny zapraszam oczywiście na nasz kanał. Pozdrawiam bardzo serdecznie.